Na zdrowie człowieka wpływa kilka czynników. Dobrostan organizmu może bowiem zależeć od uwarunkowań genetycznych, jak i od czynników środowiskowych. Niekorzystne zmiany zachodzące w ciele mogą być wynikiem rozwoju stanów zapalnych, chorób czy prowadzonego niehigienicznego stylu życia. W tym filmie opowiemy Ci o przyczynach, objawach, diagnostyce i leczeniu bólu żołądka. Oglądaj do końca. Witaj na kanale Medycyna trzysta sześćdziesiąt. Znajdziesz tu dużo wiedzy na temat zdrowia, medycyny naturalnej, sportu oraz urody. Pamiętaj proszę, że informacje zawarte w filmie nie są poradą medyczną i nie mogą zastąpić konsultacji lekarskiej. Profilaktyka zdrowia jest niezwykle ważna i obejmuje kilka aspektów. Wśród nich wymienić można stosowanie zbilansowanej diety bogatej we wszystkie potrzebne składniki odżywcze, unikanie spożywania nadmiernej ilości alkoholu czy zaniechanie palenia papierosów. Poza tym ważna jest codzienna dawka ruchu oraz wizyty kontrolne u lekarza. Powinny się one odbywać regularnie, ponieważ wówczas istnieje szansa na wykrycie ewentualnych zmian patologicznych na bardzo wczesnym etapie rozwoju. Wówczas możliwe jest stosowanie mniej inwazyjnych metod leczenia oraz powrót pacjenta do pełni zdrowia. Ważne jest również, aby wszelkie niepokojące objawy, w tym pojawiający się ból żołądka po jedzeniu, konsultować ze specjalistą. Dolegliwości bólowe żołądka i pleców to objawy, które mogą być wywołane wieloma czynnikami. Dolegliwości bólowe pojawiają się choćby w związku z rozwojem stanu zapalnego w obrębie błony śluzowej żołądka, obecnością wrzodów czy infekcji obejmujących wybrane odcinki przewodu pokarmowego. W wielu wypadkach dolegliwości bólowe nie wynikają jednak z żadnej organicznej przyczyny dotyczącej przewodu pokarmowego i określane są mianem dyspepsji, czyli niestrawności czynnościowej. Dolegliwości bólowe w okolicy brzucha nie muszą być związane ze zmianami zachodzącymi w obrębie przewodu pokarmowego. Ich przyczyną może być nadmierny i przedłużający się stres lub zmiany o podłożu neurologicznym. W wybranych przypadkach dolegliwości bólowe mogą promieniować i dotyczyć również innych części ciała, w tym choćby pleców. Poza tym przyczyną dolegliwości określanych jako bóle żołądka może być ucisk na nerwy czuciowe spowodowany dyskopatią odcinka piersiowego kręgosłupa. Objawy pojawiające się w przebiegu tego rodzaju zmian obejmują wówczas ból brzucha i pleców oraz nasilają się pod wpływem dotyku.
Jak wspomniano wcześniej, bóle żołądka mogą wynikać z bardzo różnorodnych przyczyn. Jedną z najczęściej występujących jest zakażenie o podłożu bakteryjnym wywołane przez helicobacter pylori. Tego rodzaju drobnoustroje są rozpowszechnione w populacji i mogą wywoływać niekorzystne zmiany zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Warto również wiedzieć, że zakażenie wywoływane przez helicobacter pylori powoduje nie tylko stany zapalne żołądka, ale również zwiększa ryzyko rozwoju choroby wrzodowej oraz występowania zmian o podłożu nowotworowym. Należy również pamiętać, że stany zapalne żołądka z reguły nie są związane z żadnymi charakterystycznymi objawami. Dolegliwości mogą obejmować jedynie wspomniany ból. Przykre dla pacjentów dolegliwości bólowe mogą wynikać nie tylko z infekcji o podłożu bakteryjnym, ale również mieć związek z ostrą gastropatią krwotoczną. Tego rodzaju zmiany zapalne błony śluzowej wpływają na tworzenie się nadżerek w obrębie błony śluzowej żołądka. Co ważne, silny ból w tym przypadku pojawia się na skutek przyjmowania dużych ilości leków przeciwbólowych oraz nadużywania alkoholu. Poza tym dolegliwości bólowe mogą być efektem stresu lub następstwem poważnych urazów. Pacjenci uskarżający się na dolegliwości bólowe zlokalizowane w okolicy żołądka powinni wiedzieć, że przykre objawy mogą być związane również z infekcjami pokarmowymi. Tego rodzaju stany chorobowe zwykle przebiegają z biegunką infekcyjną i mogą być wywoływane przez wirusy, bakterie lub wydzielane przez nie toksyny. Biegunka przebiegająca z dolegliwościami bólowymi żołądka może się również pojawiać w następstwie stosowanej antybiotykoterapii. Leki w tym wypadku powodują bowiem zaburzenie funkcjonowania fizjologicznej bakteryjnej flory jelitowej. Ból w rejonie żołądka może być również związany z chorobą wrzodową. Chorobie sprzyja uprzednie zakażenie helicobacter pylori, choć może być ona również powodowana przez przyjmowane leki przeciwzapalne oraz sterydy. Dyspepsia, w tym bóle żołądka, to dolegliwości, z którymi borykać się mogą kobiety w ciąży. Wynika to przede wszystkim ze zmian hormonalnych zachodzących w organizmie ciężarnej. Poza tym występują również zmiany anatomiczne, które dotyczą ciała kobiety w ciąży. W wielu wypadkach wywołują one uporczywą zgagę. Dokuczliwy ból żołądka zazwyczaj odczuwany jest w nadbrzuszu. Jest to okolica ciała zlokalizowana pod dolnym brzegiem mostka. Warto również pamiętać, że dolegliwości bólowe w tym rejonie mogą mieć związek nie tylko z niekorzystnymi zmianami dotyczącymi samego żołądka, ale w wielu wypadkach wynikają również z zaburzeń w funkcji lub budowie jelit, dwunastnicy oraz trzustki. Dolegliwości bólowe żołądka mogą mieć nie tylko różnorodne przyczyny, które wymienione zostały wcześniej, ale również mogą przebiegać z różnym nasileniem.
W przypadku choroby wrzodowej żołądka lub dwunastnicy ból towarzyszący zmianom ma charakter piekący. Jest on co prawda dość silny i uporczywy, ale nie ogranicza całkowicie codziennej i podstawowej aktywności pacjentów. W przebiegu tego rodzaju zmian patologicznych ból zwykle pojawia się o stałych porach, w tym we wczesnych godzinach porannych lub nocnych. Poza tym występuje on na czczo lub w przeciągu kilku godzin po spożyciu posiłku. Tego rodzaju ból żołądka po jedzeniu ustępuje zwykle po przyjęciu pokarmów lub środków zobojętniałych. Bóle żołądka wynikające z perforacji wrzodów żołądka są bardzo silne i mają charakter kłujący. Określane są przez pacjentów jako trudne do zniesienia i przypominające dźgnięcie nożem. Ból żołądka po jedzeniu może pojawiać się również w przypadku niestrawności, czyli dyspepsji. Tego rodzaju bólom towarzyszy zazwyczaj wrażenie nieprzyjemnego ucisku w żołądku oraz uczucie pełności. Poza tym pojawiają się również mdłości, odbijanie, wzdęcia oraz zgaga. Bóle brzucha towarzyszące infekcji pokarmowej zwykle pojawiają się po kilku lub kilkudziesięciu godzinach upływających od momentu zakażenia. Uporczywym bólom towarzyszą trudne do opanowania biegunki oraz wymioty. Dolegliwości bólowe żołądka mogą być związane zarówno z dość błahymi, jak i poważnymi przyczynami. Niektóre z nich mają charakter przemijający, a inne utrzymują się przez stosunkowo długi czas. Są jednak objawy, których nie wolno bagatelizować. Wśród symptomów wymagających pilnej interwencji medycznej wymienić należy choćby krwawienie z przewodu pokarmowego, które widoczne jest w postaci wymiotów krwią lub krwistych stolców. Poza tym wskazaniem do konsultacji powinna być znaczna utrata masy ciała w stosunkowo krótkim czasie, a także pojawiające się trudności związane z przełykaniem pokarmów. Wizyta lekarska jest również zalecana w przypadku pojawiającej się żółtaczki, występowania omdleń i innych symptomów znacznego odwodnienia. Pacjenci powinni również udać się do specjalisty w przypadku wykrycia wyczuwalnego guza w podbrzuszu czy odczuwania bólu, który utrudnia lub uniemożliwia normalne ich funkcjonowanie. Diagnostyka dolegliwości bólowych żołądka jest utrudniona, ponieważ niekorzystne zmiany mogą mieć różnorodne przyczyny. Elementem diagnostyki musi być zatem starannie przeprowadzony wywiad medyczny, który dostarcza informacji na temat rodzaju dolegliwości, ich nasilenia oraz ewentualnych objawów towarzyszących. Ważne są również informacje dotyczące rytmu wypróżnień oraz ewentualnych zmian dotyczących wyglądu stolca. Zwykle w pierwszej kolejności wykonywane są podstawowe badania lekarskie, które obejmują przeprowadzenie badania fizykalnego oraz analiz krwi, w tym przede wszystkim morfologii. Jest ona szczególnie przydatna w celu wykrywania krwawień z przewodu pokarmowego lub określania stopnia niedoboru substancji odżywczych. Kolejnym elementem diagnostycznym jest badanie przeprowadzane w celu wykrycia zakażenia helicobacter pylori.
Materiał do badań stanowi w tym wypadku krew, kał lub wycinek pobrany podczas wykonywania gastroskopii. Gastroskopia jest metodą, która jest stosowana w celu diagnostyki przede wszystkim choroby wrzodowej oraz stanów zapalnych dotyczących błony śluzowej żołądka. W celu wykrycia przyczyn problemów wykonuje się także badania obrazowe, w tym U S G, za pomocą którego można wykryć choćby kamicę nerkową lub żółciową. Poszerzona diagnostyka może również obejmować badania mające na celu wykrycie chorób czynnościowych układu pokarmowego, takich jak zespół dolegliwości poposiłkowych czy zespół bólu w nadbrzuszu. Nie można również zapominać, że dolegliwości bólowe mogą mieć podłoże nerwowe. Wówczas w celu ograniczenia nieprzyjemnych dolegliwości konieczna jest konsultacja psychiatryczna lub psychologiczna. Rodzaj podejmowanego leczenia zależy od stwierdzonych przyczyn nieprawidłowości. W przypadku wykrycia aktywnego zakażenia helicobacter pylori konieczne jest leczenie z wykorzystaniem antybiotykoterapii połączonej z podawaniem inhibitorów pompy protonowej. Tego rodzaju terapia stosowana jest również w przypadku choroby wrzodowej. Warto pamiętać, że pacjenci borykający się z chorobą wrzodową lub stanami zapalnymi dotyczącymi błony śluzowej żołądka nie powinni przyjmować niesterydowych leków przeciwzapalnych takich jak ibuprofen, diklofenak czy ketoprofen, które mogą nasilać przykre dolegliwości. Doraźnie mogą być za to stosowane produkty zawierające w swoim składzie paracetamol oraz specyfiki o działaniu rozkurczającym. W leczeniu dyspepsji czynnościowej wskazane jest przyjmowanie leków prokinetycznych, które poprawiają pracę układu pokarmowego. Zaburzenia o podłożu nerwowym wymagają konsultacji psychoterapeutycznych oraz stosowania leków przeciwdepresyjnych takich jak choćby amitryptylina. W celu ograniczania przykrych dolegliwości warto prowadzić samoobserwację. Obejmuje ona przyjmowanie małych posiłków oraz obserwowanie ewentualnych objawów. Warto również wykluczać oraz włączać pojedyncze składniki, które mogą stanowić przyczynę problemów. Pacjenci borykający się z chorobą wrzodową, zapaleniem błony śluzowej żołądka lub zaburzeniami czynnościowymi powinni zaprzestać palenia papierosów oraz spożywania kawy i alkoholu. W celu łagodzenia bólu nie jest również wskazane spożywanie roztworu sody. Wodorowęglan sodu zobojętnia sok żołądkowy i łagodzi dolegliwości związane z chorobą wrzodową i refluksową, ale jego nadmierna podaż jest szkodliwa. W zamian za to można przyjmować pastylki do ssania, które zawierają środki zobojętniające produkowane na bazie soli magnezu oraz wapnia. Produkty te jednak powinny być stosowane z umiarem i po uprzedniej konsultacji medycznej. Domowe sposoby mające na celu łagodzenie dolegliwości obejmują również przyjmowanie leków ziołowych. Nie powinny one co prawda być stosowane w leczeniu choroby wrzodowej lub zakażeń helicobacter pylori, ale mogą być przyjmowane w przypadku dyspepsji czynnościowej.
Wśród ziół, które mogą być stosowane, wymienić należy między innymi kurkumę, korzeń lukrecji, ziele glistnika oraz miętę pieprzową. Warto również pamiętać o tym, że w papryce chili zawarta jest kapsaicyna, która skutecznie zmniejsza przewodzenie bólu w narządach położonych w rejonie jamy brzusznej. Poza tym w przypadku dyspepsji czynnościowej wywołanej nadmiernym i przewlekłym stresem warto sięgnąć po preparaty ziołowe, które wykazują działanie uspokajające. W tym celu warto skorzystać z dobrodziejstw, które dają napary przygotowane między innymi z melisy lub kozłka lekarskiego. Dziś to już wszystko. Jeśli informacje zawarte w filmie były dla Ciebie pomocne, zostaw proszę łapkę w górę. Będzie to nas motywować do dalszej pracy nad kanałem. Daj znać w komentarzu, czego chcesz się dowiedzieć w kolejnych odcinkach. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Udostępnij ten film znajomym, możesz w ten sposób komuś pomóc. Bądźcie zdrowi!